Witam was wszystkich bardzo gorąco. Czy ktoś spodziewał się tutaj fińskich osiągnięć? Finlandia, rok historyczny. Jedziemy. Moi drodzy, osiągnięcia, które będziemy dzisiaj, których się będziemy podejmować na Finlandii, to będzie takie. Numer 1. Jako Finlandia bądź w wojnie z Rosją, kontroluj wszystkie kory, posiadaj Leningrad i Rosja musi mieć milion strat. Jako Finlandia posiadaj wszystkie kory mongolskie. I tego nie rozumiem osiągnięcia. Jako Finlandia posiadaj 30% Division Recovery Rate i 40% Division Defense on Core Territory. Nie możesz być komunistą, to już odpada to osiągnięcie, prawda? No. Więc praktycznie w tym osiągnięciu chodzi o wbicie miliony strat ruskim i zaanektowanie Mongolii. Jedziemy. A wam przypominam, żebyście zostawili lajka pod tym filmem i jeżeli mnie nie subskrybujecie, to też serdecznie zapraszam was, nic to nie kosztuje. A na eneba.com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. I moi drodzy, dlaczego będę potrzebował desantów bardzo szybko, to się już przekonacie niedługo, nie? Ale po prostu wrzucę je jako pierwsze do budowy. I antyery. Świetnie. Ty, zamiast antierów wrzucimy badania tutaj. Jedziemy. Inwestujemy wszystko w pistolety, reszta nie ma znaczenia. Zaczniemy budować fabryki wojskowe i będziemy szli tutaj, moi drodzy, w The Nationalist Approach, Axis Alliance i będziemy szli w dominację. Będziemy starali się zdominować całą Skandynawię. Pierwszego gościa sobie wziąłem od stabilności, ja chciałem od Silent Workhorse, ale to był przypadek. Okej, wrzucamy tutaj od razu Axis Alliance, no bo musimy niestety do wąsatego się tutaj jakby troszeczkę, wiecie, przylizywać i świetnie. I musimy tutaj wziąć później Personality Cult, bo to nam da Daily Fascism Support. Świetnie, Germany accept our request. Fantastycznie. I teraz możemy od razu pójść The Dream. Nie, push toward Scandinavia. Ale wiecie co, powiem wam szczerze, puszowanie odnośnie Skandynawii jest fajne, lecz ja bym chciał naprawdę postawić jakoś przemysł, chociaż leciutko na nogi, żeby dostać dwie fabryki, więc jeszcze się ciutkę wstrzymam z tym atakiem, no bo będę potrzebował tutaj z 5 fabryk, bo chciałbym chociaż mieć broni wystarczająco. Dobra, jednak zamiast przemysłu robimy Fate of Sweden, czyli będziemy starali się zająć Szwecję dosyć szybko. Mam nadzieję, że to wyjdzie jakoś. Tutaj przygotowałem mały desancik, żeby się logistycznie poprawić, a Szwecja ma dużo wojska, jak na Szwecję. Ja mam jeszcze mniej, nie? Jest to wojsko słabsze, więc będzie nieciekawie, bo nam tu brakuje zaopatrzenia. I Szwecja ma bardzo dobrą flotę, więc to też jest problem. Dobrze, moi drodzy, Kingdom of Sweden refused to give in. I wiecie co? Tutaj spróbujemy uderzyć jak najszybciej to jest tylko możliwe. Jak najszybciej, wiecie dlaczego? Bo oni jeszcze nie są gotowi na granicach, więc spróbujemy z tego skorzystać. I specjalnie wybadałem... O, Ruscy mi dają 8 dywizji na wsparcie. Niemcy chcą wezwanie do wojny, lecz ja go nie zaakceptuję. Ty, wiecie, że ja tutaj miałem przygotowany desant, który nie wyjdzie? Bo mamy 10% naval supremacy i to już naprawdę nie ma sensu. Ten desant. Okej, moja dywizja może... Patrz, zamiast wejść tu na prowincję, to oni się będą siłować z nimi na granicy, stary. Na jednej kratce, nie? Ale widzę, że Szwecja też słabo. 8 dywizji przybyło do Leningradu sowieckich. Dawaj na północ! Tak jest! Sowiecki Sojuz! Moi drodzy, to będzie uratowanie nas. Sowieci nas uratują. Deal with Norway na razie nie robimy. Pójdziemy w zrobienie fabryk. Tutaj weźmiemy sobie dwie cywilki, albo pójdziemy w fabryki wojskowe. Świetnie, fantastycznie. I wiecie, co ja zrobię? Boże, gdyby tu Sowieci czołgami przyjechali, to byłbym najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Spróbuję ich przedzielić na pół tą Szwecję, bo ona ma tutaj główne wojsko na północy. Fantastycznie. Poprosiłbym o posiłki jeszcze. W Związku Radziecki jest opcja, żebyś mi pomógł jeszcze. Proszę cię, SSSR. Bądź koleżeński, a wylećcie na Sztokholm. Związek Radziecki aktualnie jedyne, co mi zrobił, to tylko i wyłącznie pomógł, więc niszczenie go będzie dosyć problematyczne, tak?
Uczuciowo, że tak powiem. A my spróbujemy im przeciąć linie kolejowe. Ja aktualnie, moi drodzy, z tego co widać, to rozjechaliśmy ich jak dzikie kuny, w sensie odcięliśmy ich od zaopatrzenia, tym bardziej, że Związku Radzieckiego dywizję i wojsko powinno mnie tutaj wspierać, więc wydaje mi się, że będzie ok jednak. A my jesteśmy w stanie sobie zrobić jakieś fabryczki wojskowe i cywilne, więc fantastycznie to wychodzi. Fantastycznie. I tutaj jeszcze konie przecięły, zobacz. Super, super, moi drodzy. Naprawdę, chłopaki, żyć nie umierać jest jak na razie, nie? Zobacz, konik mój przeciął, co trzeba było i jest subcio, nie? Mhm. I tutaj okrążenie, zobacz, jakie wielkie. Tylko Sowiet, żeby pomógł. A my budujemy dalej fabryki wojskowe, bo to jest jedyne, co mogę robić w tym podejściu. I już zaczynamy stakować artylerię i antyery na przyszłość. To będzie mega potrzebne, chłopaki. Dobrze zrobiłem, że wybrałem Roada do tego, bo Road dodaje ciekawe badania, wiecie, i tak dalej. Można się fajnie pobawić, coś porobić, coś nowego, nie? Dobra, tutaj widzę, że zostali zmiażdżeni. Myślałem, że ta pomoc Sowietów będzie większa, chociaż no trochę pomogli tymi dywizjami pancernymi, nie ukrywam. Okej, i teraz wszyscy ruszają na front, więc to już powinno być po akcji. Po prostu poczekajmy na sowieckiego człowieka i jego czołgi i powinno być git, nie? O właśnie, bo Sowieci powinni tutaj wjechać teraz czołgami. Fantastycznie, fantastycznie. Odnośnie doktryn będziemy szli w przewagę ogniową. Tu jest Superior Firepower, gościu, fantastycznie. Wybieram sobie Demagoga War Industrialist i teraz, moi drodzy, od razu wchodzimy w to. Superior Firepower. O, moi drodzy, mamy Szwecję. Fantastycznie. Sweden is my land, dosłownie. I teraz mam do końca badania parę dni, więc już to sobie zostawię w ten sposób. Ustawię tu chłopaków, Benz, Benz i już ich powoli zacznę przygotowywać. 2800 karabinów to jest luzik, to jest nic tak naprawdę. Mam nadzieję, że będziemy tutaj. Po tym robimy Norwegię i później Danię musimy zrobić. Wiecie dlaczego? Bo musimy zrobić Proclaim Nordic Unity przed wojną zimową, żeby mieć tutaj kory wszędzie i zrobiliśmy sobie tutaj Sisu Offensive Formations, to będą dwudziestki, a tutaj zrobimy garnizony, czyli to będzie Port Defense. Zrobimy sobie obronę garnizonów tutaj i to będą dychy po prostu, nie? Do obrony portu. Więc na razie wiecie co? Zmienię ich w Port Defense wszystkich, żeby było dychy, żeby ich było dużo. I damy sobie takie, dajmy na to, szachownice jako obronę. Fantastycznie. I teraz, chłopaki, lecimy od razu Norwegia. Trzeba to zrobić szybko. Fantastycznie, moi drodzy. Finish Norway has come to the conclusion to become a puppet. Okej, i teraz muszę się zobaczyć, co to znaczy, że oni zostaną moją puppetem, albo ich podbijam. Controls all Norwegian states i control all Danish states. Ja muszę ich podbić. Nie mogę z nich sobie zrobić po prostu marionetki, bo mi wtedy nie wejdzie ten Nordic Unity, nie? Więc niestety, no, będę ich podbijał. Bęc. Aha, to ja myślałem, że to będzie cel wojenny, a ja ich po prostu zaanektowałem. What? No dobrze. Chłopie, mi to pasuje. Fantastycznie. Ty, jeszcze ich flotę dostałem. Ja pierdzielę, super. Fantastycznie, moi drodzy. Przygotujemy się tutaj na Duńczyków. Odbierzemy mu 4 dywizje i przygotowujemy tutaj teraz, moi drodzy, desant na Islandię. To musi być szybki desant, nie? Bo my musimy ich od razu, Islandię, z bomby zająć dosłownie. Z bomby. Musimy wjechać i zrobić im siekankę tutaj, nie? Dobra, więc to będzie tak wyglądać. Przygotowani jesteście, chłopaki? Tak. A ten chłop i jego 24 dywizje wypuszczą tutaj Duńczyków do środka. Właśnie w ten sposób. Dobra, super. Integration of Norwegian and Swedish lands complete. Moi drodzy, udało nam się skompletować tutaj, w sensie, czy ja dostałem kory na to? Czekajcie. Na część ziem dostałem kory. Fantastycznie.
Fantastycznie, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, zostało nam dosłownie chwila do wypowiedzenia wojny Danii. Jest, mamy celik, fantastycznie. Has refused to give in. Oni się nie chcą poddać. Wypowiadam im wojnę i teraz od razu, moi drodzy, robię takie rzeczy jak fabryki, bo to mi się mega przyda. Okej. Ty, ale w ogóle Duńczycy to widzę, że oni się chyba albo nie bronią, albo coś. Sowieci wsparcie wysyłają. Tutaj trzeba, moi drodzy, zrobić Benz, Benz jako obstawę. Fantastycznie. Jeden już płynie i drugi płynie. Nie, drugi nie płynie. Dlaczego? Przecież oni wszyscy są obstawieni. Czekajcie. Ty, udało mi się tu wejść? Ty, to niech te dywizje garnizonowe już lecą do ataku. A tutaj płyną, dobra, fantastycznie. Ty, oni płyną, ale nie płyną. Dlaczego? Ty, patrzcie. Dlaczego moje dywizje nie płyną? Wytłumaczy mi to ktoś? Aha, Islandia nie jest w wojnie. Jak to? Okej. A ja teraz nie kontroluję wszystkich duńskich tych, czyli nie mogę wypowiedzieć jej wojny. Dobrze, czyli mam tutaj ostatni cel z tego, co widzę. Mam nadzieję, że Islandia nie zostanie, wiesz, bo już powoli się na Sowieta przygotuję. Nie wiem, no tutaj mam dominację, a Islandia nie ma statków praktycznie, ani dywizji, więc ja powinienem tutaj wejść jak do siebie, tak naprawdę. Wiecie, co odpalę teraz? Budowanie właśnie Supply Hub Consumption na 120 dni i pierdzielniemy sobie, moi drodzy, Supply Huba. Mniej więcej tutaj jednego i tu drugiego. Będziemy budować tutaj Supply Huby, żeby Sowietów trzymać cały czas za pysk w tych terenach, nie? Secure the North Sea się skończyło robić, fantastycznie. Teraz sobie wypowiemy wojnę Islandii i oni powinni płynąć. Tak, dobra, lecą. I teraz będziemy musieli się przygotować tylko i wyłącznie na Sowieta, bo to raczej przejedziemy i po Nordic Unity powinniśmy dostać claimy na to wszystko. Fantastycznie. Dobra, jedno zajęte i drugie jest? Świetnie. Islandia, Benz, Benz, Benz. Do widzenia. I moi drodzy, robimy Proclaim Nordic Unity. Boom. I moi drodzy, pół miliona manpowera, kory na wszystko, 18 fabryk. Fantastycznie. Oczywiście dodaję pociągi, ciężarówki do produkcji zaraz i sprzęt wsparcia. Moi drodzy, mamy to. I jeszcze jedną artylerię tutaj. Benz i Benz. 20 tysięcy sprzętu broni. Ty, to ja mogę już moje dywizje ulepszyć i zrobić tak. Piechotka. I teraz, moi drodzy, dalej lecimy przemysł. Chociaż mogę tu robić Scandinavian Unification i dostawać stabilność, jakieś gumy i tak dalej, a na to przyjdzie czas wszystko. Aktualnie zobaczcie, że buduję fabryki wojskowe i supply huby wybudowałem, więc będziemy potrzebować linii kolejowych, które będą właśnie przechodziły przez te tereny. O właśnie. I tutaj, na przykład tutaj też linia kolejowa Benz. Więc na Sowieta będę już nawet bardziej niż gotowy, tak naprawdę. I tu jest fajne 5% populacji, a tu są bardzo fajne eventy, tak jak Molotov Cocktail, które dają mi hard attack. Lecz wiecie co? Ja chyba postawię po prostu na mocny przemysł i na dużo fabryk, bo muszę nadrobić 1000 praktycznie sztuk artylerii, więc spróbujemy zrobić to. Boże, ile fabryk mam! Spróbujemy to nadrobić w ten sposób, nie? Jakoś. O właśnie. I mamy 20 dywizji Port Defense, to te dywizje będą, moi drodzy, się szkoliły i one będą używane do po prostu obstawienia portowych prowincji, żeby wróg mi się nigdzie nie zdesantował na plecy, bo Ruscy lubią robić desanty, oni kochają, nie? Robić desanty. Potrzebuję 35 dywizji, żeby wszystko obstawić, więc trochę gówno tak naprawdę. Więc spróbujemy to tak obstawić na razie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I wiecie co? Jeżeli mam na przykład dobry przemysł na Finlandii, no bo wydaje mi się, że mam dobry, nie? Ustawiłem sobie tutaj defensorów właśnie fajnie, żeby sobie chłopaki bronili i doszedłem do wniosku, że nie będę robił celi przemysłowych, tylko bardziej pójdę tutaj teraz w doktryny i tak dalej, żeby to wszystko jakoś urozmaicić i zrobić naprawdę silną armię. Coś się dzieje, moi drodzy, bo mam tyle poparcia dla faszyzmu i nie może mi przejść ideologicznie dalej. W sensie nie ma żadnego buntu, nie ma niczego, kompletnie tego nie kumam. Ja chciałem po prostu zmienić prawo poboru, żeby ruszyć na Rosję. Ej, ale przecież po co przechodzić na faszyzm? Jak mogę zostawić tego gościa, wyrzucić boosty do faszyzmu i teraz będzie boostowany non-ally. I wrzucimy jeszcze tutaj Instytut Press Censorship 5600 milionów 400 tysięcy 20 IQ. Patrzcie, jaki fajny duch narodowy, moi drodzy. 5% Recruitable Population Power, Manpower 50 tygodniowo, za 5%, moi drodzy, Factory Output, nie? To jest bailando. Soviet Union refuses to give our claims. Fantastycznie. I teraz my sobie zrobimy Operation Barbarossa. Cokolwiek to znaczy, ale będziemy robić Barbarossę dosłownie na Sowieta teraz. I Sowiet się chyba będzie przygotowywał na nas. Mam nadzieję, że po dwie dywizje na kratkę mi wystarczy. Zrobiłem od cholery garnizonów i teraz sobie nadrabiamy pistoleciki. Przydałoby mi się jeszcze z 20 dywizji piechoty, żeby ruszyć pełną ofensywą tutaj na nich. Typowe Niemcy, kiedy są w sojuszu ze mną w Hearts of Iron 4, gdy mam do zrobienia osiągnięcie, podbij ZSRR, zrób fikołka z krzesła na biurko i skoruj Mongolię w 47, posiadając 40 poparcia dla faszyzmu i żeby w Anglii Churchill rządził. Typowe Niemcy, nie? 40 rok, Niemcy stanęły pod Warszawą. Para pa pa pa. Moi drodzy, wychodzimy z osi, bo jest słaba i wypowiadamy wojnę SSSR. Sami. Uff, i zobaczcie. Niech się dywizje rozejdą po froncie i spróbujemy zrobić ofensywę. A może na Leningrad? Czekaj. Walka trwa. Ty, moi drodzy, dymamy ich perfekcyjnie, zobaczcie. Pod Leningradem leżą już, nie? Zobaczcie. Bra! Tylko teraz niech mi ktoś wytłumaczy, jak mam zrobić ruskim milion strat, nie? Ty, no i w sekundę zająłem Leningrad. Pozdrawiam. Ty, powiem wam szczerze, że z tego co widzę, to ja mogę połowę dywizji odeskortować na front, zostawić tutaj tylko 5, nawet 4 dywizje, żeby były po dwie na kratkę i ja ten Leningrad utrzymam i mogę ruskim, moi drodzy, narobić zaraz takich strat. Ja chciałem iść w defensywę, nie? A pójdę w offensive focus, wrzucam sobie extensive conscription. Patrzcie, co się zaraz wydarzy. Mannerheim przygotował, moi drodzy, plany. Dostaje teraz suppressive barrage. Ja wybieram taktykę suppressive i patrz. Ty, obserwuj. Ruscy jeszcze force attack mają. Ja pierdzielę, ty. Nie, no to jest zniszczenie, ja ich zniszczę, nie? Rosjanie mają 100 tysięcy, 120 tysięcy. Boże, co ja im zrobię? Ruscy się desantują. Nie no, myślałem, że gdzieś wylądują. Boże, Ruscy tu wylądowali. Dobra. Ty, bo zaatakowaliśmy Rosjan teraz tutaj. Ty, bardzo prawdopodobne, że będę ich w stanie przeciąć. To jest mega prawdopodobne. Ty, francuska komuna dołączyła do UK? Ej, czyli Niemcy pokonali Polskę, we Francji powstała komuna? I Włochy pokonują komunę. Co? Dobrze, duże plusy są takie, że udało mi się podzielić te fronty na dwa i teraz postaramy się, moi Drodzy, zrobić puk-puk, czyli zapukać do nich i się spytać, cześć, czy byliście na rekolekcjach? I okrążyć tutaj trzy dywizje, albo po prostu starać się wejść gdzieś głęboko, chłopiec. Wiesz, o co chodzi? Ej, świetnie, Ruscy się wycofują z Murmańska. Fantastycznie, jak z Chersonia dosłownie, porwalko. Wzięliśmy sobie offensive focus, więc atak będzie jeszcze lepszy. Tu trzeba dojść w ten sposób. Fantastycznie. Zajmijmy sobie Murmańska. I później możemy ruszać z pełną ofensywą. Ruscy mają 400 tysięcy strat, więc to jest fantastyczna liczba dla nas. A nasze garnizony działają. O, świetnie! Nasze garnizony działają, panowie. Okej. O, mina. Ale ich ładnie przejechałem, chłopaki, zobaczcie. I tu by się jeszcze przydało ruskich przeciąć, wiecie? Tak. I dopiero ruszyć na południe. Wszystko jest do zrobienia, nie? Fantastycznie, zobaczcie, wojska murmańskie zostają właśnie dokończone w kociołeczku. Bęc. Witamy bardzo gorąco. I teraz postaramy się przeciąć ruskich na dwa baty, właśnie w tej prowincji. Kurde, panowie, to jest jak jazda na rowerze. Takich rzeczy się nie zapomina, nie? Bęc. I zobacz, teraz przetniemy sobie ruskich tutaj już kompletnie i później puszczamy planisko, wbijamy milion strat i mamy to. Cholera jasna. Robimy teraz przygotowanie pod gruntowną ofensywę, żeby zająć tego supply huba tutaj na południu i tego tutaj, nie? To by było spoko. Jakby nam się udało tutaj wejść, jeszcze zablokujemy. Fantastycznie, moi drodzy. Fantastycznie, zobaczcie. I tutaj też supply hub będzie zajęty. Tylko trzeba tutaj linię kolejową zająć, żeby nowej nie budować. Oho. Fantastycznie. Ty, mam taką przygotowanie, takie przygotowałem sobie tutaj grunt pod ofensywę, że no, moi drodzy, fantastyczne. Zobaczcie, suple już płyną, tutaj teraz zajmie się linia kolejowa. Kurde, to ja mogę ich puszczać już, chłopaków. Patrz, Benz. I lecimy już na nich. Fantastycznie. Zobaczcie, jakie cykanko. Normalnie ich tutaj rozsadzamy już. I to osiągnięcie polega na tym, żeby Ruscy mieli milion strat i muszę kontrolować wszystkie swoje kory. Check. Zrobione. I muszę zaanektować Mongolię, czyli teraz rozjeżdżamy praktycznie SSSR. O, patrz, już zrobiłem. Mam to osiągnięcie. Jako Finlandia bądź w stanie wojny z Rosją i Rosja musi mieć milion casualties i zrobiłem też The Snow Speaks Finnish, że śnieg mówi po fińsku, że milion casualties muszę z Soviet Union zadać. Okej, panowie, fantastycznie. I jeszcze sobie zrobimy Mobilize Lotta Svart, czyli 10%, moi drodzy, Recruitable Population Factor. Nie wiem, czy mi to będzie potrzebne, ale kurde, moi drodzy, rozjeżdżam ten Związek Radziecki jak dziecko, nie? Dosłownie. Tutaj. Naprawdę. Jak bobaski. Wielka Armia Czerwona? Pff, ciekawe gdzie, chłopiec. Jak Ruscy mają 100-170 dywizji, milion strat i chłopie, z czym do ludzi w ogóle? Boże, ile Finlandia ma tutaj duchów narodowych na mobilizację. Ja pierdzielę, zobaczcie. Ty, przecież ja mogę te wziąć dywizję zgarnizonowania teraz, na przykład, wyszczególnić z nich 24 dywizje, przyłączyć do tego pana, zmienić je w normalny template, te 47 dywizji usunąć, tych zmienić też w normalne wojsko, bęc, bęc, przyłączyć ich tutaj, proszę bardzo, i oni mogą powiększyć moją armię. Jeszcze mi manpowerem to odda. I jeszcze mogę dorzucić tutaj Rocket Artillery, niech będzie i fantastycznie, one się tam będą napełniać powoli. Super. Nie wiem, czy to nie będzie błąd, ale puściłem, przeorganizowałem te armię, dywizję i puściłem teraz plan. Idę sobie kolację odgrzać. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Okej, z tego co widać, to jednak mój plan dwa w jednym, moi drodzy. Nie dość, że moje armie doszły pod Stalingrad, to jeszcze sobie bigos odgrzałem, który sobie zaraz zjem, więc same plusy. Poczekam, aż mi się przeorganizują armię i puszczę ich jeszcze raz. Hej, jedyne co się zmieniło, to to, że sobie pojadłem i Przepuszowałem ruskich, zmieniłem prawo poboru, ale dalej bez manpowera ich atakuję i praktycznie ich zdobywam całych. Ruscy skapitulują za jakąś chwilę, więc będę kontynuował cały czas ofensywę. Zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Jakby ktoś się zastanawiał, jakim template'em gram, to sobie taki ustawiłem, byle jaki. I to wszystko. Sowiecki Sojusz upadnie dosłownie jak zajmę jeszcze jedno większe miasto, czyli aktualnie w tym momencie upada Związek Radziecki. Fantastycznie. Anektujemy całą Mongolię. Benz. Wiecie, że Niemcy mają coś do powiedzenia w tej konferencji? To jest w ogóle śmiechu warte. Stary. Przecież ja sam podbiłem całe SSSR. Dlaczego Niemcy chcą zabrać mi moje ziemię? Udało mi się zjeść cały Związek Radziecki. Miałem więcej punktów od Niemiec i mamy osiągnięcie. Jako Finlandia kontroluj wszystkie mongolskie core state'y. Witam bardzo gorąco. Mamy to. Mamy to, moi drodzy, zrobiliśmy to. Łatwiutko. Łatwiuteńko. Łatwiuteśko. Easy peasy lemon squeezy. Jestem twardy. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej kontentu z Hearts of Iron 4, to kliknijcie ten materiał.